Cześć! Chciałbym rozpocząć nową serię na moim kanale, w której zaprezentuję Wam wszystkie moje stadka lęgowe na ten rok. I jako pierwsze postanowiłem pokazać Wam moje wajandoty miniaturowe czerwone. W hodowli posiadam obecnie koguta i dwie kurki. Kurki fajnie się niosą. Codziennie jest jedno lub dwa jajka. Niosą się w takim cyklu, że dwa dni mają jajko i dzień sobie robią przerwy. I z pierwszych jajek, które trafiły już pod kwokę, wszystkie były zalężone. Więc myślę, że lęgi będą w tym roku udane po nich. Myślę, że filmiki będą ukazywać się teraz systematycznie i postaram się w nich pokazać Wam wszystko, co mam. Kurki do jedzenia dostają mieszankę zbożową, która składa się z pszenicy, kukurydzy i paszy dla niosek. A z takich dodatków to dostają skorupki z jajek, owoce, warzywa. Chciałbym w tym roku gdzieś około dwudziestu młodych po nich wylęgnąć i na przyszły sezon zostawić sobie z dwa, trzy takie stadka jak to. A także planuję jeszcze nabyć jakąś, a także planuję nabyć jeszcze jakąś barwę z tej samej rasy. Tylko jeszcze właśnie nie wiem, jeszcze nie zdecydowałem jaką. Ale myślę właśnie jakąś taką z tych rzadszych barw, które się, które są rzadziej spotykane. Ale to zobaczymy w późniejszym czasie. No i w tym filmiku byłoby to na tyle. W następnym prawdopodobnie będą kaczki. No więc do następnego. Cześć, trzymajcie się.